Pierwszym, największym lękiem w skali od 1 do 10 będzie to niepokój, lęk, niepewność, jeśli chodzi o sprawy finansowe. Obawiamy się o wzrost inflacji, obawiamy się utraty pracy, zachowania pracy oraz obawiamy się wzrostu kosztów życia. Ja dzisiaj podam kilka takich bardzo konkretnych narzędzi na ten rok. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, to tutaj tych narzędzi też jest bardzo dużo, ponieważ można aktywować strefy naszego domu, czy strefy wokół domu, tak, które będą nas wspierały finansowo. Tak, ja te aktywacje przygotowuję już bezpośrednio pod konkretną osobę. Pamiętajcie, że w Feng Shui są takie proste zasady, tak, na przykład ustawienie biurka czy ustawienie fotela w pozycji tak zwanej dominującej, czyli w pozycji, z której będę widziała drzwi, zawsze będę kontrolowała tak te drzwi. Również ważne jest to, co jest za moimi plecami, tak, czyli jeżeli ja mam ważną pozycję, ważne stanowisko w swojej profesji, to musisz zadbać o to właśnie, żeby to Twoje biurko stało w dobrej pozycji, abyś miał dobre wsparcie i aby widzieć właśnie te drzwi. To są takie podstawowe tutaj narzędzia. Przychodzi dana osoba do mnie na konsultację, to ja również wybieram to odpowiednie miejsce, tak, pod daną cechę. Finanse, rozliczenia, tak, księgowość, zarządzanie, marketing, to wszystko ma swoją dynamikę energii i wybiera się odpowiednie miejsca właśnie pod tą działalność konkretnie firmową.